Na hakach wiszą sznurówki wykonane i szelki z ludzkiej skóry. Z ludzkich włosów były plecione również sznurówki i kawałki sznurka. Kłaniam się Wam uprzejmie w kolejnym odcinku Łukasz Kazek History Story. Chciałbym Wam też powiedzieć delikatnie, że widujemy się tylko w każdy wtorek o godzinie dwudziestej, tylko i wyłącznie na moim autorskim kanale Łukasz Kazek History Story. Ale zanim przejdę do odcinka, chciałem Was zaprosić do mojego najnowszego projektu, jakim jest drugi sezon serialu dla telewizji History Channel Łukasz Kazek na tropie Tajemnice Dolnego Śląska. I jeden z odcinków właśnie będzie mówił o tym, co dzisiaj ja powiem w History Story. Ale moje History Story nie będzie tak rozbudowane, jak właśnie serial History Channel. Dlatego gorąco Was na niego zapraszam. Premierowe odcinki zaczynają się dwudziestego czwartego października o dwudziestej pierwszej zero zero w telewizji History Channel. A teraz przechodzę do odcinka o niesamowitym i makabrycznym człowieku, który pochodził z Müntersbergu, czyli dzisiaj z miasta, w którym jestem, z Ziębic. Nazywam się Łukasz Kazek. Dolny Śląsk to mój dom i zagadka, którą poznaję przez całe życie.
Tysiąc osiemset trzydzieści pięć.
Dwa stulecia. Podróż do wnętrza ziemi. Tutejsze tereny skrywają sekrety z czasów drugiej wojny światowej, jak zasypane głęboko pod ziemią sztolnie, w których mogą wciąż znajdować się skarby.
I tu w tym miejscu widzimy sztolnię Karl.
Dolny Śląsk to też tajemnicze losy ludzi oskarżonych o czary i mrożące krew w żyłach historie seryjnych morderców. Poszukiwacze, idąc tropem tajnych dokumentów i starych map, od lat próbują rozwikłać wiele z nich.
Zobacz, tu jest jeszcze keller, czyli jeszcze jedna piwnica.
No to będzie adrenalina. Wyruszam w podróż, by zbadać kolejne tajemnice moich rodzinnych stron.
Tajemnice Dolnego Śląska. Nowy program. Premiera dwudziestego czwartego października o dwudziestej pierwszej tylko na History Channel.
dwudziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku na komisariat policji tu w Ziębicach, a więc prawie sto lat temu, wpada zakrwawiony Vincent Oliver i krzyczy do policjanta, że prosi o pomoc, bo niejaki Herr Denke chciał go zamordować. I tak zaczyna się jeden z największych koszmarów Dolnego Śląska, ale też ówczesnej Republiki Weimarskiej. Vincent Oliver jest włóczęgą. Dzień wcześniej trafił do Ziębic w poszukiwaniu pracy. Jest bezrobotnym czeladnikiem. Miliony jest takich jak on. Kraj jest w ruinie po przegranej pierwszej wojnie światowej. Jest chaos, hiperinflacja. Ludzie głodują, błąkają się, nie mają miejsca zatrudnienia. Vincent jest właśnie jednym z takich ludzi. Trafia do Ziębic, jedną noc spędza w schronisku dla bezdomnych, a potem udaje się na miasto szukać jałmużny. I trafia na pana Karla Denke, który mówi, że może u niego się przespać i oferuje mu fuchę. Słuchaj, mówi, napiszesz list do mojego brata, a ja dam ci za to dwadzieścia fenigów. Vincent się zgodził, nie ma grosza przy duszy. Żołądek przyrasta do kręgosłupa, jest głodny. Zasiadają do pisania, a Karl zaczyna dyktować. Adolfie, ty tłusty bebechu. Włóczęgę <laughs> rozbawił ten tekst. Obrócił się, uśmiechając do Karla. I to uratowało mu życie, bo w tym momencie, jak on się obraca, Denke robi zamach motyką na niego. Nie uderza go w głowę, tylko go rani. Vincent zakrwawiony ucieka z domu Denke i biegnie na komisariat po pomoc. Vincent jest zwykłym, pospolitym włóczęgą, łajzą, która się błąka bez celu. Dla policjantów taki człowiek to kompletnie jest bez znaczenia. I jego zeznania też są bez znaczenia.
Najpierw zostaje zamknięty za włóczęgostwo, ale on się upiera, jest przerażony i zaczyna krwawić, potwornie krwawić. Policjanci muszą wezwać lekarza. Miejscowy lekarz przychodzi, bada Vincenta i mówi, że to nie są rany poprzez samookaleczenie. Wydaje mu się, że Vincent nie jest chory psychicznie i że mówi prawdę. Ktoś zrobił mu krzywdę. Ale Denke? Vincent mówi, że tak. Nie chce odwołać zeznań. To Denke. Denke? Przecież to jest najbardziej porządny człowiek w całym tym miasteczku. Nie dość, że jest filantropem, pomaga uciśnionym, pomaga wykluczonym, wspomaga ubogich, a do tego jest zagorzałym ewangelikiem wierzącym w Boga. Przecież to właśnie Karl Denke nosi pierwszy krzyż, kiedy są pogrzeby. W ogóle ma nawet taki pseudonim Ojczulek Denke. Pieszczotliwy, dobry i ciepły dla wszystkich, którzy potrzebują pomocy. Oni nie mogą uwierzyć, że taki człowiek chciał włóczęgę zamordować. Ale Vincent jest przerażony. Upiera się, że tak właśnie było. Policja nie ma wyboru. Idą po Denke. Przyprowadzają Denke na komisariat. Denke oczywiście mówi, że Vincent chciał go okraść, dlatego się bronił i dlatego jest ten cios i ta krew. Ale włóczęga mówi, że było inaczej. Policja musi zamknąć Karla w areszcie dla wyjaśnienia sprawy. Dwie godziny później policjant robi obchód, a Denke już nie żyje. Denke powiesił się w celi na chusteczce do nosa. Zrobił pętlę. Myślę, że doskonale wiedział, że został zdemaskowany i że wszystko to, co robił, za chwileczkę ujrzy światło dzienne. Bał się albo stwierdził, że nie ma sensu dalej żyć. Dlatego się powiesił. A to, co zobaczyli policjanci u niego w domu, przeraziło wszystkich totalnie. Dla wszystkich w Ziębicach był to totalny szok, że tak szanowany obywatel, jakim był Karl Denke, tak pobożny, oddany pomocą dla innych, dla bliźnich, popełnił samobójstwo. Policjanci jeszcze nie wiedzą, z czym mają do czynienia. W Wigilię udają się do domu Karla Denke, który dzisiaj stoi w Ziębicach i jest normalnie zamieszkały przez ludzi. Udają się tam w Wigilię nie dlatego, żeby podejrzewać, co się tam mogło dziać, tylko dlatego, aby zabezpieczyć rzeczy zmarłego przed tym, gdyby zgłosiła się po niej rodzina. Kiedy wchodzą do jego domostwa, to, co tam zastają, mrozi im krew w żyłach. Nigdy podobnych masakrycznych rzeczy nie widzieli.
W szafach wiszą pokrwawione ubrania różnych ludzi. Na stole przynajmniej dwadzieścia jeden różnego rodzaju pokrwawionych dokumentów. I tutaj już są makabryczne rzeczy. Maszynka do mielenia mięsa. Garnek, w którym gotuje się ludzki tłuszcz. Kończyny ludzkie. Pościągana ludzka skóra. Na hakach wiszą sznurówki wykonane i szelki z ludzkiej skóry. Z ludzkich włosów były plecione również sznurówki i kawałki sznurka. Peklowane mięso. Ówcześni biegli sądowi stwierdzają, że na sto procent mięso w słoikach jest ludzkie. Okazuje się, że ofiar było znacznie więcej. A te ofiary, które były mordowane przez Karla, a on potem, jak to, jak ludzki rzeźnik, oprawiał właśnie i robił różne wyroby z człowieczego mięsa, były włóczęgami. Byli to ludzie, którzy w ramach kryzysu szukali swojego miejsca na ziemi, szukali pracy i chcieli przetrwać. Byli to ludzie, o których nikt nie pytał, nikt się nimi interesował i nikt za nimi nie tęsknił, jeżeli zniknęli i nikt ich też nie szukał. I tak właśnie wyglądała pomoc Karla Denke dla bezdomnych włóczęgów i ludzi z marginesu. Policja szacowała w tym, w ówczesnym czasie, że tych ofiar było znacznie więcej. Nie tylko dwadzieścia, ale około czterdziestu. Kraj był targany kryzysem. Generalnie zjedzenie czegoś dobrego albo zdobycie zapasów, szczególnie mięsa, graniczyło z cudem. Nic więc dziwnego, że wyroby Karla Denke dobrze się sprzedawały. Kupowali sąsiedzi, kupowali inni, którzy słyszeli, że ma dobre wyroby, szczególnie peklowane mięso. Karl Denke jeździł również do Breslau, do Wrocławia i na hali targowej sprzedawał swoje wyroby. Woził też również peklowane mięsko do przedszkoli i do żłobków, mówiąc, że jest to delikatna cielęcinka. Przychodziła Wigilia dwudziestego czwartego roku. Ludzie chcieli mieć coś na stołach, a Denke był człowiekiem, któremu można było zaufać. Stąd brano od niego te wyroby. Kiedy to wszystko gruchnęło, kiedy dowiedziano się o tym, skąd i z jakiego mięsa były te wyroby, Fabryka konserw ziębickich mało nie splajtowała. Władze chciały wyciszyć cały ten fakt, dlatego że kraj był targany kryzysem, przegrana pierwsza wojna światowa, mnóstwo problemów, problemów ekonomicznych i społecznych. Nie chciano, aby Karl miał naśladowców. Przecież już czwartego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku odbył się proces rzeźnika z Hanoweru, Friedricha, który jako informator policyjny i homoseksualista miał na koncie pięćdziesiąt osób i robił to samo co Karl. Był po prostu kanibalem. Nie wiadomo, dlaczego Karl mordował i dlaczego wyrabiał właśnie wyroby mięsne z ludzkiego mięsa. Tego nie wiadomo. Jednym z motywów były pieniądze i chęć zarobku. Ale czy było ona głównym motywem? Dlatego zapraszam was do serialu Łukasz Kazek na tropie Tajemnicy Dolnego Śląska, bo w serialu zadam to pytanie specjalistom, ludziom z kryminalistyki, ludziom, którzy zajmują się właśnie z przyczyn e, psychologicznych takimi właśnie e, dewiantami, jakim był Karl Denke. Zadam to pytanie również człowiekowi, który pracuje w medycynie sądowej i który pokaże mi oryginalne dokumenty ze spisania tego, co znajdowało się w domu, protokołu, co, który znajdo-, co znajdowało się w domu Karla Denke w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku. Zapraszam do tego serialu. Premiera dwudziestego czwartego października o godzinie dwudziestej pierwszej. Siedem odcinków. Niestety nigdy nie dowiemy się, dlaczego Karl Denke był kanibalem, co wpłynęło na jego późniejsze zachowanie. Wiemy tylko mgliście, że był niezbyt dobrym uczniem. Uciekał z lekcji, nie lubił się uczyć, był samotnikiem i stronił od innych. Nikogo do domu nie zapraszał. Sąsiedzi, którzy mieszkali nad nim, mówili, że słyszeli jakieś rąbanie, piłowanie, kucie, walenie, ale myśleli, że Karl zajmuje się wyłapywaniem bezdomnych kotów i psów i wyprawia z nich skórki, co w tamtym czasie było dość takim, no, normalnym zajęciem. Widziano, jak wylewa e, z miski krew, ale wciąż myślano, że jest to krew bezdomnych psów i kotów. trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku o godzinie szóstej rano było jeszcze ciemno, kiedy w asyście policji na cmentarzu w Ziębicach pochowano samobójcę, zwyrodnialca i kanibala Karla Denke.
On wciąż tutaj leży, bo nigdy ciało nie zostało ekshumowane. Ale został pochowany w nieoznakowanym grobie, gdzieś w rogu cmentarza. Próżno szukać tej mogiły, przecież niedługo będzie sto lat od tego wydarzenia. Bo mamy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, a w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku będzie setna rocznica tych wydarzeń. Myślę, że miasto Ziębice nie będą się w ogóle tym chwalić. Natomiast na zaraz po świętach i po Nowym Roku lokalna gazeta Frankenstein Münzenberg Zeitung, czyli Ząbkowicka, Ziębińska, Ziębicka gazeta, tak bym dzisiaj przetłumaczył na język polski, napisała oburzający artykuł, że ludzie i społeczeństwo jest zniesmaczone i oburzone faktem, iż takiego zwyrodnialca, taką bestię pochowano w poświęconej ziemi. Pamiętajcie o serialu Łukasz Kazek na tropie, Tajemnice Dolnego Śląska. Tam dowiecie się znacznie więcej o bestii z Ziębic. Premiera serialu dwudziestego czwartego października o godzinie dwudziestej pierwszej. Telewizja History Channel. Zapraszam. Na sam koniec chciałem wam powiedzieć jeszcze pewną rzecz. Prawdopodobnie w ogrodzie domu Karla Denke mogą znajdować się szczątki innych jeszcze ofiar, o których nikt nie wie. Gdyby dzisiejsi właściciele zezwolili na taką właśnie badawczą wyprawę, na ekshumację i sprawdzenie, moglibyśmy dowiedzieć się znacznie więcej o mordercy sprzed prawie stu lat. Dziękuję wam, że jesteście z nami. Dziękuję za każdy sub, który od was dostajemy, za łapkę w górę, przede wszystkim za kawy i za to, że wspieracie nas przez kanał YouTube. A dla wspierających zawsze mamy piękne, ciekawe i nietuzinkowe gadżety. Do zobaczenia w każdy wtorek o godzinie dwudziestej.